Hej, a jak i dlaczego robić tablicę z, z, z Twoją wizją życia? Co to jest w ogóle vision board, czyli tablica Twojej wizji? <clears throat> Więc jest to um, kolaż obrazów i motywacji, kiedy pracujesz nad realizacją swoich marzeń. Tablica Twojej wizji to jest takie narzędzie służące do wyjaśnienia, koncentracji i utrzymania skupienia się nad tym, co naprawdę jest dla Ciebie ważne. Po, w prostych słowach, tablica wizji jest wszelkiego rodzaju plakat, papier, strona, nawet ściana czy lusterko, na których wyświetlasz obrazy, które reprezentują to, czym chcesz być, co chcesz robić lub mieć w swoim życiu. Jaki jest sens <clears throat> w ogóle tworzenia takiej tablicy wizyjnej? Więc tak, my ludzie wydajemy się być bardzo zajęci i jesteśmy stale bombardowani informacjami, które rozpraszają naszą uwagę. Gdziekolwiek jesteśmy, cokolwiek robimy, wszędzie pojawiają się miliony obrazów i wiadomości. Nasz umysł świadomy nauczył się ignorować większość z tych informacji, które stale otrzymujemy. Ale tak naprawdę nasz umysł zapamiętuje nawet najdrobniejsze szczegóły każdego obrazka lub wiadomości, jakie kiedykolwiek otrzymały nasze zmysły. <clears throat> Nic nie jest stracone. Wszystko jest przechowywane w mózgu do przyszłego wyszukiwania. Ale codziennie odbieramy miliony takich wiadomości, więc jesteśmy bardzo rozproszeni. Skąd wiemy, czego tak naprawdę chcemy doświadczyć? Wszystkiego? To nie jest nawet możliwe. Więc w ciągu zaledwie jednej minuty, dajmy na to, patrzysz w, w pewien punkt. W ciągu jednej minuty możesz zobaczyć na przykład kilka kanapek lub hamburgerów. Jeden ma sałatę, drugi dużo mięsa, jeden na chlebie, drugi miękka bułka, um, kilka różnych rek- reklam z lekarstwami, napoje, stara para na huśtawkach, rodzina bawiąca się latawcem, nowy samochód na podjeździe, ładna zielona trawa, fajne spodenki, niesamowite buty, okulary przeciwsłoneczne, czerwone kwiaty w doniczce. Fuh, wow! To jest wyczerpujące. I mój logiczny mózg nie może wysyłać informacji do moich ust wystarczająco szybko, aby wymienić wszystko na zdjęciach, na obrazach, które widzę. Umysł nigdy nie przegapił rytmu jednak. Dlatego istnieje powiedzenie, że obraz jest wart tysiąca słów. Tworzenie i używanie tablic wizyjnych służy kilku celom, takim jak um, identyfikuje wizję Twojego doskonałego życia i daje Ci jasność, co tak naprawdę ja chcę, co tak naprawdę mam na myśli.
Zwraca <clears throat> uwagę na dotrzymanie Twoich intencji, bo te obrazki, które wklejasz, staną się częścią Ciebie, Twojego życia. Trenuje Twój podświadomy umysł, aby zwracał uwagę na chciane obrazki tyle razy, że graweruje te obrazy w Twoim umyśle jako rzecz, uczucie, świadomość i wiedza, że te obrazki są już częścią Twojego życia. Wzmacnia codzienne afirmacje za pomocą takich tablic wizyjnych, które przynoszą wiadomość zamiast obrazy, <clears throat> ale więcej o tym za chwilkę. Tak więc tablice wizyjne pomagają zapewnić Ci przejrzystość. Na przykład powiedzenie chcę lepszego życia w tym roku jest bardzo dobrym celem, ale co to znaczy posiadanie lepszego życia? Czy dałeś poważne myśli dokładnie, co to oznacza? Spróbuj wyobrazić sobie, jak, wyznacz-, jak wygląda Twoje lepsze życie. Bo dla niektórych z nas lepsze życie może oznaczać posiadanie nowego samochodu lub domu. Inni mogą szukać nowego związku lub poprawy istniejącego związku. To może być praca w konkretnej branży, w konkretnym miejscu, na przykład jak bycie nauczycielem w szkole. Dla nie, dla niektórych z nas to jest lepszy, lepsze życie. To może być poprawa zdrowia. Jak poprawa zdrowia wygląda dla Ciebie? To może być zrzucenie na przykład sadełka wokół naszej talii. To mogą być ładne nowe ubrania w szafie. To może być nauka gry na instrumencie lub uprawianie jogi lub chodzenie na siłownię, bieganie, taniec, jazda na rowerze. Jak lepsze życie wygląda dla Ciebie? Każdy z nas jest inny. Jestem pewna, że słyszeliście, że większość z nas nigdy nie dostaje tego, czego chcemy, ponieważ my nie wiemy, czego chcemy. Jeśli nie wiesz, dokąd zmierzasz, każda droga doprowadzi cię donikąd. To powiedział Henry Kissinger. Dla większości ludzi trudno wyobrazić sobie nasze idealne życie z jasnością. Dlatego tworzenie takich tablic wizyjnych jest bardzo pomocne. Jest to wspaniały sposób, aby zapewnić jasność w swoim ogólnym pragnieniu i przekształcić swoją jasność w osiągalny cel. Wspomniałam o afirmacjach na tablicach Twojej wizji. Ludzie też właśnie dają afirmacje. Co jest afirmacja? To są słowne wyrażanie czegoś. To jest super, jeżeli takie coś robisz, ale tak długo, kiedy czujesz moc słów, na które patrzysz na swojej tablicy i czytasz je w kółko Macieja z uczuciami, wierząc w te słowa, że są już częścią ciebie i twojego życia. Kiedy śpisz, twój świadomy umysł odpoczywa, a podświadomy umysł przejmuje kontrolę.
I czy zauważyłeś, że Twoje sny to tak naprawdę są obrazki czegoś, to jest wizja czegoś. Czasami na przykład w naszych snach widzimy zegary lub coś napisanego, ale przez większość czasu my nie możemy tego przeczytać, nawet nie możemy zobaczyć, jaka jest godzina na zegarku. Tylko niektórzy z nas mogą czytać lub widzieć liczby w naszych snach, ale większość po prostu widzi obrazy. Tak się uczy nasz umysł poprzez obrazy. Naszym umysłom łatwiej jest wpoić obrazy, a nie czytać zdania. Więc celem Twojej tablicy wizji jest osiągnięcie idealnego życia jak najłatwiej, jak to możliwe, wierząc, że to już należy do Ciebie, aby tego się podjąć, aby to osiągnąć i oczywiście, aby to zmanifestować w swoim życiu. Jeżeli wolisz afirmację, to upewnij się, żeby to było jedno proste słowo, na przykład jak radość, rodzina, miłość lub, lub krótkie zwroty, takie jak jestem wolny finansowo. Ale znów pomyśl sobie, co to, co to oznacza? Co finansowa wolność oznacza dla Ciebie? Im bardziej konkretny jesteś w swoim opisie, tym lepiej jest to zapieczętować Ci w głowie i wprowadzić do Twojego życia. Więc weźmy przykład, że chcesz napisać jestem wolny finansowo. No, co to może oznaczać dla ludzi? Być może kredyt hipoteczny jest spłacony za dom. Zero długów. Więc trzeba dać zdjęcie domu z pokazaną kwotą zero balans lub, lub wyrażenie spłacony dom na obrazku, ale musi być obrazek domu i przy którym napiszesz spłacony dom. Czy rozumiecie, o co chodzi? Wolność finansowa dla niektórych z nas może oznaczać, że osoba nie musi już pracować. Tak więc jak to wygląda dla Ciebie? Jak niepracowanie wygląda dla Ciebie? Podróżujesz? Czy może realizujesz swoje hobby? Jeżeli tak, to jakie to są Twoje hobby? A jak spędzasz swoje idealne dni? Potrzebne są do tego obrazy. Możesz dać finansowa wolność, ale musisz pokazać swojemu umysłowi obrazek tego, jak to wygląda, jak finansowa wolność wygląda dla Ciebie. Więc teraz widzisz, dlaczego lepiej mieć zdjęcia niż słowa? Zdjęcia czy obrazki, które są specyficzne tylko dla Ciebie, ponieważ bycie wolnym finansowo jest miłe, ale nie jest jasne.
A przeanalizujmy na przykład afirmację y, lubię doskonałe życie. Co dla Ciebie oznacza doskonałe życie? Czy to jest chude ciało? Czy to są mięśnie na przykład widoczne na całym ciele lub na brzuchu? Um, czy to jest promienna, czysta skóra? Czy to jest jedzenie na przykład zdrowej żywności? Czy to jest pewna waga? Uh, Być może ilość centymetrów w Twojej talii? Być może to jest ćwiczenie, wykonywanie ćwiczenia. Jeżeli tak, to w jaki sposób cieszysz się ćwiczeniami? Um, czy to jest podnoszenie ciężarów? Niektórzy to lubią, niektórzy nie. A może bieganie na świeżym powietrzu? A być może dla Ciebie bieżnia jest lepsza. A czy to jest jazda na łyżwach, taniec, joga, chodzenie, chodzenie po górach, kajak, wspinaczki. Więc widzicie, ile jest, może być obrazków y, lepszego zdrowia? Więc jak wygląda cieszenie się dobrym zdrowiem dla Ciebie? Wymyśl obrazki, które są dobre dla Ciebie, tylko dla Ciebie. Na przykład chcesz poznać prawdziwych znajomych, dobrych przyjaciół. Jak wygląda dla Ciebie posiadanie prawdziwego przyjaciela? Czy to są obiady, na przykład pójście na drinka razem? Jeżeli tak, to w takim przypadku możesz potrzebować zdjęcia znajomych śmiejących się w restauracji czy w jakimś, w jakimś tam miejscu. Być może ty, tobie dobra przyjaźń, przyjaźń ko- kojarzy się z robieniem czegoś konkretnego ze swoimi znajomymi, jak na przykład ognisko z grupą przyjaciół. Jeden na przykład gra na pianinie czy tam bębnach. A być może posiadanie bardzo dobrych przyjaciół dla ciebie oznacza podróżowanie z nimi, więc w tym przypadku potrzebujesz zdjęcia podróży gdzieś ze swoimi znajomymi. Dajmy na to, chcesz być blisko ze swoją rodziną. Okej, świetne, <clears throat> świetny pomysł, ale jak to wygląda? Może masz zdjęcie swojej własnej rodziny przy pewnych okazjach. Pamiętasz ten dzień jako świetnie spędzony czas, pełen wspaniałych rozmów i śmiechu. Użyj tego zdjęcia do Twojej tablicy wizji. A jak nie masz takiego zdjęcia, to znajdź na przykład na internecie zdjęcie rodziny śmiejącej się przy stole i oczywiście wklej swoją twarz w miejsce twarzy jednej z osób, które są na tym, na tym zdjęciu, które znajdziesz. Um, teraz, kiedy wiesz, co umieścić na takiej tablicy wizji, wytłumaczę, jak ją zrobić. Po pierwsze, pomyśl o miejscu, na które często patrzysz wiele razy w ciągu dnia I to jest perfekt miejsce, w którym możesz umieścić swoją tablicę wizji. Może to być łazienka, może to być sypialnia, może to być biuro, kalendarz, może to być nawet Twoje biurko. Widziałam nawet ludzi, którzy wklejali swoje obrazki na sufit nad swoim łóżkiem, na które patrzyli zaraz po przebudzeniu się czy przed pójściem spać. To powinno być miejsce, na które spoglądasz codziennie. Najlepsze to jest miejsce przeznaczone tylko dla Twoich oczów. Oczywiście Twoja rodzina też to będzie widzieć, ale to nie ma znaczenia. To jest miejsce dla Ciebie, to są Twoje marzenia. Ja na przykład lubię przyklejać zdjęcia na papierze i przyklejać to do lustra w łazience. I patrzę na te zdjęcia, kiedy myję swoje zęby, szczotkuję włosy, myję twarz, usuwam makijaż. To jest moja prywatna przestrzeń. Możesz użyć do tego pustego plakatu jako tło, a nawet prosty papier, aby przykleić zdjęcia i obrazki do tego papieru lub nawet przyklej je bezpośrednio do lustra taśmą lub do ściany. Ja połączyłam kilka papierów naraz z drukarki, żeby stworzyło duże tło. A więc też możesz rozważyć, że w naszej epoce ultracyfrowej tworzenie płyt takich tablic wizyjnych może być wyświetlane na przykład na ekranie Twojego komputera lub jako tło na Twojej komórce. Istnieją strony internetowe, na których to możesz zrobić, takie jak Canva, takie jak PicMonkey, Mind Movies, Dream It Life i wiele innych. Aczkolwiek za niektóre z nich musisz zapłacić. Możesz również użyć swój, swój komputer, użyć program jak Word albo PowerPoint lub odpowiedniki takich programów, jeżeli masz Apple Computer. Lub jeżeli jesteś taki jak ja, możesz połączyć cyfrowe i papierowe razem. Znajdź swoje własne zdjęcia, które lubisz, które przedstawiają, co ty chcesz w swoim życiu. Lub um, jeżeli takich zdjęć nie masz, jakiekolwiek fotki, które tobie się podobają na internecie. Skopiuj je i wklej te zdjęcia lub te fotki do Worda. Możesz zawsze zmienić rozmiar obrazków w zależności od tego, co chcesz. Jeżeli chcesz jedną rzecz bardziej niż inną, to tą, którą chcesz bardziej, rozszerz, zrób ją większą. Te, które są takie troszeczkę mniejsze marzenia, zrób te obrazki mniejsze. Możesz robić, co chcesz z tym. Następnie, jak już wszystko, wszystkie obrazki dasz na Worda, możesz wydrukować to A przyklej je do papieru lub możesz na przykład użyć magnetyczne tablice, te takie białe tablice, um, gdzie możesz szybko dodać jakiekolwiek zdjęcia za pomocą magnesów i następnie po prostu wpisać swoje afirmacje lub cytaty bezpośrednio do tablicy, jak na przykład zdrowie i później zdjęcie na przykład warzyw i owoców. owoców. Jest to świetny sposób, ponieważ można zmienić cokolwiek na takiej tablicy, bo wystarczy wymazać, dopisać, dodać lub odjąć zdjęcie. Ja wolę na papierze. Um, w zależności od jasności Twojego umysłu zajmie Ci to około godziny, do, nawet do trzech godzin, ale to jest zabawa. To jest <laughs> naprawdę zabawa. To nie jest nic, że to jest praca. Najlepszym sposobem jest po pierwsze stworzenie listy rzeczy, które chcesz doświadczyć. Więc powiedzmy, że chcesz mieć dobre zdrowie, pieniądze, miłość, śmiech, rodzina, podróż, ćwiczenia. Zapisz to wszystko. Następnie obok każdego takiego wpisu, jaki, musisz, musisz się zastanowić, co dla Ciebie oznacza każdy ten wpis. Pierwszy na przykład było dobre zdrowie. Co dla Ciebie oznacza dobre zdrowie? Następne było rodzina. Co oznacza dla Ciebie rodzina? Co oznacza dla Ciebie posiadanie pieniędzy? Czy to jest na przykład rzeka pieniędzy, która do Ciebie płynie? Więc na, jeżeli <laughs> oczywiście nie masz takiego y, zdjęcia w swojej komórce, bo nigdzie nie płyną pieniądze rzeką, więc możesz wejść na internet, wpisać pieniądze płynące rzeką albo yy, pieniądze płynące z kranu i znajdziesz zdjęcie, gdzie normalnie widzisz, jak pieniądze płyną z kranu. Albo widziałam też zdjęcia yy, kubki pieniędzy. Jest duża kubka pieniędzy i jest napisane przychód, odchód, jest mała kubka pieniędzy. Cokolwiek, co posiadanie pieniędzy oznacza dla Ciebie. I zrób to z każdą rzeczą, którą zapisałeś. Jakie obrazki reprezentują to, co chcesz mieć zapisane. Do każdej rzeczy, którą zapisałaś, zapisałaś, zapisałeś, możesz mieć nawet kilka obrazków. A znajdź w swoim własnym telefonie odpowiednie zdjęcia tego, co chcesz. Być może już je masz. Jeżeli nie masz takich zdjęć, to wejdź na internet. Wpisz na przykład zdrowa żywność, jeżeli nie masz zdjęcia w swoim telefonie zdrowej żywności. Wyszukuj fotkę zdrowej żywności, która Tobie się podoba. Skopiuj to i wklej taką fotkę do, do Worda. I zrób to samo dla wszystkich rzeczy, które wcześniej wpisałeś. I miej świetną zabawę z tym. Dlatego, że to są Twoje marzenia.
A jeszcze jedna rzecz. Skopiuj i wklej swoją twarz w miejsce twarzy modeli na fotkach z internetu. Powiedzmy, że chcesz mieć pasemka i nie masz swojego własnego zdjęcia z pasemkami, które Tobie się podobają. Więc wejdź na internet, znajdź zdjęcia twarzy, która ma pasemka, jakie Tobie się podobają. I oczywiście na tym zdjęciu widzisz twarz modelki, nie Twoją twarz. Więc wklej swoją twarz w miejsce jej twarzy. A ja Wam pokażę z tamtego roku. Chciałam mieć długie włosy z pasemkami, więc wzięłam modelkę z włosami, które mnie się podobały i wkleiłam swoją własną twarz. To samo zrobiłam tutaj. Um, chciałam mieć ładne ubrania z Venus, więc dałam zdjęcie modelki, wkleiłam tutaj swoją własną twarz. Rozumiecie, o co mi chodzi? Um, takie tworzenie tablicy wizji powinno być zabawą, to powinno być ciekawym projektem Twoich marzeń, um, zabawą nad wybieraniem świetnych zdjęć. Jeżeli czujesz się zmęczona takim projektem, zostaw to na jutro. Idź zrobić coś innego. Wróć jutro i zakończ swoją planszę wizyjną. To powinna być zabawa. I kiedy już skończysz wklejać wszystkie obrazki na papier, na plakat, um, czy nawet na ścianę, <laughs> umieść to w łatwo widocznym miejscu dla siebie i spoglądaj na te obrazki za każdym razem, gdy jesteś w pobliżu. Najlepiej wiele razy dziennie. Zaprogramuj te fotki w swoim umyśle i obserwuj, jak, jak rozwijają się cuda w Twoim życiu. Miej dobrą zabawę z tym. To jest zabawa. Dodaj um, do tych kartek, zmieniaj fotki, jeżeli chcesz. Uh, ja, tak jak wcześniej wspomniałam, każda nasza vision board, czyli nasza tablica wizji, powinna być czymś prywatnym, więc nie chcę Wam pokazać tablicy, którą zrobiłam przedwczoraj, ale mogę się podzielić tablicą, którą zrobiłam wiele lat temu. Um, I co roku robię takie tablice. Chciałam, chciałam zostać najlepiej sprzedającym aktorem, chciałam być um, autorem książki. Tu jest pokazane, że piszę książkę. Chciałam mieć ładną trawę dookoła domu. Mam. Chciałam mieć ładnie urządzony pokój i tak dalej. Więc robicie taką tablicę wizji. Um, oczywiście ta ma za dużo um, wpisanych rzeczy. W, y, nauczyłam się, że teraz powinnam bardziej obrazki wstawiać. Um, Więc tak jak mówię, ja to robię co roku i czasami nawet dwa razy w roku. I osiemdziesiąt procent tych obrazków mi się spełniają. Um, czasami na przykład już nie chcę jakiejś fotki, po prostu usuwam ją z mojej planszy a, lub wymieniam to na coś innego. Więc to jest wszystko na dzisiaj. Bawcie się super, tworząc swoje marzenia. Możecie to nawet zrobić rodzinnie, tak jak ja pomagałam swojej córce. Wypisałyśmy, co dla niej jest najważniejsze i później, co każda rzecz, jak każda rzecz wygląda dla niej. Um, I możecie pomóc innym ludziom. Um, twórzcie swoje marzenia. Tutaj jest Ela Badura z Koniec Tego, Co Znane. Jeżeli chcesz linki do stron, gdzie możesz utworzyć cyfrową wersję takich tablic wizji, to jest to w opisie tego filmiku, tak samo jak i link do moich stron internetowych. Daj mi kciuka w górę, zasubskrybuj się, podziel się tym filmikiem z innymi ludźmi, jeżeli jest przydatny. I jak zawsze baw się przy tym dobrze i do zobaczenia wkrótce. Pa!